Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Olaf Tabaczyński, optometrysta, stylista opraw okularowych, mistrz świata w makijażu i stylizacji.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaczniemy od tego, optometrysta a okulista. Czym zajmują się specjaliści, kogo należy wybrać, jaka jest różnica?
Bardzo dziękuję za to pytanie. W ogóle to bardzo ciekawy temat, a przede wszystkim interesujący nas, którzy noszą okulary albo będą nosić okulary, ale również w kontekście szkoły, pewnie i w kontekście naszych pociech, dzieci, jako opiekunowie czy rodzice, no, powinno nam to leżeć po prostu na sercu. Zmierzając do brzegu, związek pomiędzy lekarzem, czyli okulistą, a optometrystą, czyli osobą, która mierzy funkcje wzrokowe, jest jak małżeństwo, którego nie można wziąć jakby rozwodu, ponieważ lekarz zajmuje się przede wszystkim fizjologiczną częścią i anatomiczną częścią budowy oka, budowy drogi wzrokowej i ośrodkowego układu nerwowego. Natomiast optometrysta zajmuje się funkcjami wzrokowymi, ruchami oczu, zakresem ustawienia oczu, zakresem fuzji. Bardzo często jest w stanie zdiagnozować astygmatyzm, krótkowzroczność, nadwzroczność czy niedowidzenie. Lekarz zajmuje się fizjologicznymi albo anatomicznymi, nazwijmy to chorobami układu wzrokowego.
Czyli można by powiedzieć, że w przeciwieństwie do lekarza, okulisty, optometrysta może badać tylko wzrok. Nie zdiagnozuje choroby, nie wyjmie z oka ciała obcego, ani nie wykona zabiegów chirurgicznych na gałce ocznej, tak?
Tak, aczkolwiek optometryści bardzo często, będąc w częstym kontakcie, bo optometryści częściej pracują w salonach optycznych, w związku z tym pewnego rodzaju nie, nieoczekiwane jakieś zdarzenia dotyczące oka są w pierwszej linii diagnozowane przez optometrystów, ale w momencie, kiedy przekracza to kompetencje optometrysty, bo oko jest uszkodzone fizjologicznie albo anatomicznie, jest odsyłany natychmiast do lekarza. W związku z tym bardzo często optometryści są w stanie zdiagnozować, ale nie podejmują działań w obszarze choroby oka.
Od optometrysta jest odpowiedzialny też za prawidłowy dobór soczewek kontaktowych, prawda? A także za, za edukację pacjenta, na przykład w zakresie higieny pracy układu wzrokowego.
Tak. Oj, to bardzo szeroki temat. Fantastycznie, że Pani o tym mówi, bo faktycznie jakby w kontekście w ogóle, na przykład teraz szkoły, kiedy nasze dzieci, pociechy czy podopieczni zaczynają swoją edukację, to w czasie edukacji Zdiagnozowanie potrzeb wzrokowych, krótkowzroczności, która w tej chwili no, biegnie w kierunku takim galopującym, bo aż pięćdziesiąt procent dzieci w tej chwili z raportu wynika, że cierpi na krótkowzroczność, no to zdiagnozowanie tych potrzeb wzrokowych i pomiar czy zbadanie potrzeb na zasadzie później rekompensaty w postaci soczewek właśnie należy do optometrysty, czyli dobór okularów, pomiar układu wzrokowego i rekompensata w postaci soczewek. Ale później dla naszych pociech, ale również dla dorosłych trzeba odpowiednio zamontować te soczewki w odpowiednio też dobranych okularach dla konkretnego kształtu twarzy, profilu bocznego, profilu górnego czy krzywizny opraw. To nie jest tak, że każda oprawa, która nam się podoba, będzie dla nas najlepsza.
To prawda. Zanim w ogóle przejdziemy do techniki doboru oprawek i zapytam, albo właściwie pan mi odpowie, jak dobrać oprawki do kształtu twarzy, to tylko powiem, że optometrysta to jest taki specjalista ochrony zdrowia, który zajmuje się badaniem wzroku.
Tak.
I na przykład możemy pójść do pana wtedy, kiedy gorzej widzimy, nie jesteśmy zadowoleni ze swoich okularów, ale też na przykład jak często boli nas głowa.
Świetnie. Tak, tak, tak. Rzeczywiście przy okazji różnego rodzaju potrzeb wzrokowych, zanim je zdiagnozujemy, albo w czasie ich trwania czy pogłębiania się utraty jakości widzenia, mamy jakieś takie objawy, nazwijmy to symptomatyczne, tak jak pani właśnie opisała. Może to być ból głowy, może to być zbyt bliskie przywodzenie do wzroku książek, zeszytów czy tabletów. Na pewno ta zmiana odległości już jest pierwszym takim objawem, ból głowy, o czym pani wspomniała. Na przykład pocieranie oczu może być też takim dla nas sygnałem, że z układem wzroku jest coś nie tak. Na przykład nieczytanie tekstu albo dopowiadanie tekstu, który nie istnieje, ponieważ oczy nie widzą w sposób ostry i komfortowy. Również takim objawem typowym, po którym można rozpoznać takie potrzeby wzrokowe, a szczególnie właśnie dotyczące krótkowzroczności, jest na przykład przymrużanie oczu albo oddalanie, oddalanie na przykład ręką tego, co chcemy przeczytać.
Tak, krótkowzroczność to choroba cywilizacyjna, przyczyną jest nadużywanie smartfonów, tabletów, no może być też genetyczna, ale zatrzymajmy się chwilę przy tym nadużywaniu smartfonów, tabletów.
Tak.
No niestety występuje to coraz częściej i tak myślę, że ta krótkowzroczność to jest w ogóle jakąś plagą w tej chwili.
Rzeczywiście jestem bardzo podobnego zdania, jak i wielu specjalistów, jak i całe grono optyki, nie tylko na terenie Polski, ale na całym świecie.
Tak jak pani powiedziała, można to już w zasadzie można, można określić jako, nie chcę tego słowa używać, ale to jest jedyne, które to opisuje, jest to zjawisko pandemiczne, ponieważ odbywa się na całym świecie. To, co nas dotknęło kilka lat temu, przekłada się dzisiaj, zbiera ogromne żniwa w postaci właśnie tej krótkowzroczności, która między innymi, jak pani wspomniała, ma swoje uwarunkowania genetyczne, na które się nie ma wpływu. Ale to, na co mieliśmy wpływ przez ostatnie lata, to przejście jakby na formę elektroniczną, zdalną relacji międzyludzkich, czy budowania pewnych zasad biznesowych. Dotyczy to i dorosłych, i dzieci. Ta krótkowzroczność pojawia się w wyniku tak zwanego, i ta pandemia nazywa się właśnie elektroniczne zmęczenie oka, które z powodu, że zbyt blisko mamy te, te urządzenia elektroniczne, te elektroniczne urządzenia mają czasami kiepskie monitory albo są zbyt małe. I w ten sposób nadużywana, to tak jakbyśmy non-stop mieli w ręce dziesięć kilo, ja to porównuję do wiadra. Nie jesteśmy w stanie tego utrzymać i nasze oko męczy się. W związku z tym potrzebuje relaksu. Ale jeżeli ta szala przekłada się na kilka godzin bliskiego, bliskiej obecności urządzeń elektronicznych, czyli mamy cyfrowe zmęczenie oka, to nie dość, że to jest blisko, to jeszcze jest ta elektronika, która właśnie przyspiesza i utrwala. Jeżeli ta, trwa to dwa, trzy, cztery, pięć lat, a nie wyłapiemy tego w odpowiednim momencie, nie uprawiamy różnego rodzaju ćwiczeń dla oka, czy ten czas jest, no niestety, niewspółmiernie zbyt długi, to to cyfrowe zmęczenie oka staje się, jak pani zauważyła, po prostu plagą.
Tak, to można powiedzieć tak, że źle lub w ogóle nieskorygowany wzrok obniża koncentrację, efektywność w nauce czy pracy, no bo to w zależności od wieku, no wpływa to też na obniżenie samopoczucia. Czyli mam tu na myśli dobór okularów. Wiadomo, okulary to są szkła, a pan dobiera oprawki.
Ja jako optometrysta badam wzrok, wydaję receptę, dobieram soczewki, montuję je i dobieram oprawki okularowe, żeby produkt finalny był satysfakcjonujący i dawał najlepszy komfort widzenia, jaki jest możliwy, w zależności od potrzeb, czy krótko mówiąc w nawiasie, wady wzroku.
No dobrze, to teraz pana zapytam, ponieważ jest pan mistrzem świata makijażu i stylizacji. To jak dobrać oprawki do kształtu twarzy? Jakie są techniki doboru oprawek? No i oczywiście chciałabym też zapytać o trendy w modzie okularowej teraz na jesień, zima dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci.
To zespół tak naprawdę trzech bardzo dużych tematów.
Chętnie oczywiście wesprę Państwa w takim spojrzeniu właśnie od tej takiej strony stylistycznej. Jeżeli chodzi o kształty twarzy, jesteśmy w stanie w sieci znaleźć bardzo dużo opisów, opisów, których de facto one nie są kontrolowane. Natomiast warto oprzeć się na pewnych takich zasadach, które wynikają z antropometrii, a tak ogólnie mówiąc z medycyny. Kształty twarzy można podzielić w sposób prosty na te, które są nieco dłuższe i na te, które są nieco krótsze. Jeżeli mamy dłuższą twarz, bardziej pociągłą, bardziej smukłą, to zdecydowanie lepsze na przykład mogą być okulary, które rekompensują i ważą proporcje w taki sposób, że te okulary mogą być nieco bardziej poziome. I w drugą stronę, jeżeli twarz jest krótsza, czyli optycznie w proporcjach wydaje się również nieco szersza, no to wtedy będzie nam zależało również na zbilansowaniu albo zbalansowaniu proporcji i lepiej, żeby te kształty e, okularów, a przede wszystkim frontu, e, wtedy mówimy o e, tak zwanych e, binoklach, e, może nazwa jest stara, ale oddaje charakter, bo powinny być nieco wyższe. Innym jeszcze bardzo ciekawym elementem jest na przykład kolor w oprawkach, który też może współgrać z kształtem twarzy i w ogóle z karnacją. Mówimy tutaj również o podejściu takim nieco bardziej może medycznym, ale od strony stylizacji bardzo mocno z tego korzystamy od bardzo wielu lat w ogóle jako twórcy całego, całego pojęcia właśnie pigmentacji skóry w doborze opraw okularowych, a mianowicie pigmentację można podzielić w sposób prosty na cieplejszą i chłodniejszą. Wtedy w sposób naturalny cieplejsze kolory w oprawkach, które również aplikujemy na twarz i później cieszymy się i nosimy, lepiej wyglądają, kiedy są ciepłe. No i adekwatnie jak mamy chłodną pigmentację, to również oprawki w chłodnych kolorach, które przynależą do naszej pigmentacji, prezentują się zdecydowanie lepiej. To można konfrontować kształt twarzy i kolory równocześnie. Jeżeli podejdziemy na przykład pod dwie z jedenastu takich technik, no to szybciej uzyskamy satysfakcję i pewnie przez dłuższy czas będziemy cieszyć się bardziej spersonalizowanym układem okularów. Mieliśmy jeszcze temat makijażu, prawda?
Tak, makijaż, no głównie kobiety tutaj malują oczy, brwi i myślę, że to jest bardzo ważne.
Ale tak, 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 jest to na pewno element bardzo ważny. Natomiast ja bym jeszcze troszkę poszerzył pewnie o młodzież, która też chętnie szuka swojej drogi, swoich kolorów, swojej jakby ekspresji również wyrazu na twarzy. Nie ma co ukrywać, że okulary Są również, to jest jedna też z technik, wyrazem naszego wewnętrznego temperamentu. To też jest bardzo ciekawe, ale tu już wchodzimy lekko w psychologię. Również taki wymiar mają kolory. Jeżeli potrafimy znowuż zespolić oprawy okularowe z potrzebami wzrokowymi i makijażem, no to jesteśmy znowuż jakby pełniejsi, bardziej usatysfakcjonowani. Możemy rozróżnić de facto trzy formy makijażu dla optyki okularowej. Też jesteśmy autorami bardzo ciekawych opracowań nowatorskich w skali światowej. Mamy makijaż dla krótkowidzów, mamy makijaż dla dalekowidzów i mamy również makijaż dla osób, które noszą soczewki kontaktowe. I to jest na przykład akredytowane przez Polskie Towarzystwo Soczewek Kontaktowych, także współpracujemy również z ośrodkami naukowymi po to, żeby te elementy jakby troszeczkę z branży beauty implementować, aplikować właśnie do takiego życia codziennego, zmierzając do brzegu. Jeżeli mamy soczewki o wartości dodatniej, czyli te dioptrie są najczęściej zapisane na recepcie z plusem, to często mamy tego typu soczewki, kiedy potrzebujemy czytać z krótkiej odległości. Wtedy, jeżeli mamy soczewki z wartością dodatnią, dobrze jest oko nieco powiększyć. Natomiast w jaki sposób to zrobić, to już trzeba było podejść w sposób bardzo indywidualny. Ale tutaj taka ogólna wskazówka, czyli oko się powiększa, czyli oko możemy delikatnie makijażem pomniejszyć. I w drugą stronę, jeżeli mamy soczewki o wartości minus i będzie tam jakaś cyferka minus jeden, minus dwa, minus trzy, to oko jest pomniejszone. Dlatego makijażem takie oko moglibyśmy spokojnie powiększyć. Tutaj też mam taką jedną uwagę, na którą warto zwrócić uwagę. Jeżeli mamy minus jeden, to oko powiększamy nie tak mocno jak na przykład przy minus cztery, ponieważ minus cztery no, mocniej pomniejsza oko, w związku z tym my chcemy mocniej powiększyć. Także to też idzie po, po takiej bardzo ciekawej płaszczyźnie, gdzie ta wartość mówi nam, im większa wartość, tym większe po prostu działanie powiększające albo pomniejszające oko.
Tu mam takie pytanie, bo optometrysta to stosunkowo nowy zawód, z którym wiele osób jeszcze się nie osłuchało. I nie każdy wie, kto to jest ten optometrysta. A czy w każdym salonie okulistycznym, optyczno-okulistycznym jest taki optometrysta, że jeżeli pójdę dobierać okulary, to on mi powie, te będą dobre, te będą złe. Mówimy o szkłach, no i o oprawkach.
Tutaj na pewno mamy bardzo ciekawą sytuację, którą pani, myślę, bardzo ciekawie też wyprofilowała swoim pytaniem, a mianowicie mamy optyka. Optyk najczęściej może być z wykształceniem na przykład technicznym.
Czyli mamy tutaj wykształcenie takie techniczne, średnie. Możemy mieć optometrystę i optometrysta najczęściej już jest z wykształceniem wyższym i mamy tutaj albo magistra, albo mamy podyplomówkę. No i mamy również lekarza, czyli mamy okulistę, który jest z wykształceniem również wyższym. Zależy również od pewnie zainteresowania rynek okulistyczny czy o optyki okularowej, bo tak ogólnie się o nim mówi, jest bardzo szeroki. Również wśród optometrystów, ponieważ jest to rzeczywiście dość nowy zawód, on ma powiedzmy kilkadziesiąt lat i jest on niezwykle ciekawy, bo dotyczy właśnie funkcji narządu wzroku. W związku z tym to jest coś, co przekłada się na wprost w kierunku okularów i soczewek. Ale również w tej chwili też wracamy z technikum optycznego w Lubinie, gdzie prowadzimy również zajęcia dla młodzieży i tam też uczymy właśnie stylizacji opraw okularowych, bo tego typu program, którego również jesteśmy autorem, czyli takie stylistyczne techniki doboru opraw okularowych, nie są w programie nauczania, czy to w szkole średniej, czy na studiach. Jest to niejako taki program równoległy, który też jest zaakceptowany przez różne ośrodki optyczne na terenie Polski. Co jest bardzo ciekawe, tak, optometrysta potrafi mierzyć soczewki, potrzeby wzrokowe, te soczewki dobierane są na podstawie badań i to optometrysta dokonuje badań, czyli tego fizycznego zaspokajania potrzeb różnych, nazwijmy to w cudzysłowie, wad wzroku, nie związanych z chorobami.
No tak, ale to, co powiedziałam, że nie w każdym salonie optyczno-okulistycznym jest optometrysta.
Tak. Tak. Tak, tak, też się z tym godzę, ponieważ to jest tak, optometryści są osobami, które faktycznie potrafią świetnie badać wzrok, ale to wcale nie oznacza, że optycy nie potrafią tego badać. Natomiast optometrysta co do zasady jest zweryfikowany, sprawdzony, przetestowany i posiada w tym aspekcie certyfikat. W związku z tym warto w salonach dopytywać, czy na przykład jest taki właśnie optometrysta. Jeżeli byśmy mieli pod opieką również dzieci, to z kolei wśród optometrystów jest bardzo niewielki udział tych, którzy zajmują się dziećmi i też warto o to dopytać. W związku z tym warto w salonach pytać o również optometrystów.
Dobrze, wróćmy do tej mody, bo ważne jest, czy sugerować się modą w doborze okularów, czy nie.
Tak. O, to jest też bardzo trafne pytanie. Uważam, że i tak, i nie. Dlaczego tak? Moda jest przepięknym zjawiskiem, które określa bardzo często takie pojęcie dzisiaj bardzo ważne jak lifestyle.
Ale to wcale nie oznacza, że to, co w danym sezonie jest oferowane na rynku, pasuje indywidualnie do każdego z nas. Myślę, że nie. W związku z tym, jako moda, na pewno ono jakby kreuje to, co dzieje się w naszym życiu, natomiast ile z tego przyjmujemy, żeby nosić okulary, pewnie wynosi między innymi około piętnaście procent, tak pokazują dane statystyczne. W związku z tym mamy jeszcze osiemdziesiąt pięć procent przestrzeni, którą lepiej dobierać właśnie na podstawie kształtu twarzy, własnych kolorów, no bo jeżeli w tym sezonie będą modne kolory na przykład musztardowe, no to nie każdy być może będzie się czuł komfortowo w kolorach musztardowych. Okulary troszeczkę zmierzają też w kierunku uproszczenia, wyczyszczenia. Tutaj bardzo dużo pojawia się takich obszarów, powiedziałbym, skandynawskich, które mają bardzo prosty design, nie ma wymyślnych form, kolory są dosyć zrównoważone, ale niezwykle interesujące, ciekawe poprzez formę designu, wyprowadzenia form, proporcji. Można powiedzieć, że bardzo proste i surowe, natomiast one w sobie mają bardzo dużą wagę projektu. W zasadzie każdy milimetr odległości, wielkości, wysokości ma ogromne znaczenie dla tej satysfakcji, którą czerpiemy w sposób taki bardzo estetyczny. Wyrafinowane oprawki. Oczywiście znajdziemy też na rynku inne, ale taki jest w tej chwili główny nurt tego, co dzieje się na świecie. Myślę, że tutaj mają wpływ inne jakieś sytuacje geopolityczne, czy łańcuchy dostaw, materiały i tak dalej. W tej kondycji naszej psychicznej, w której wszyscy się znajdujemy, świetnie odnajdują się też te kolory, które w tej chwili są promowane, również takie melanże pomiędzy zieleniami, turkusami, szafirami, które wpływają jeszcze na nas bardziej pozytywnie, odnoszą się też troszeczkę do przyrody, której jesteśmy odbiorcami w okresie jesieni. I to są takie fantastyczne, uśmiechające się, pozytywne kolory. Wcześniej wspomniałem również o musztardowych, o takich kolorach zmierzających z pogranicza pomarańczy i zieleni w kierunku kaki, czy oprócz musztard to są miodowe kolory. Pojawiają się też przepiękne materiały w postaci, które można określić, dzisiaj pewnie młodzież bardzo fajnie na to zareaguje, na przykład Haribo, które określają właśnie tą, tą taką żelowatą formę transparentności kolorów zabarwionych właśnie w te musztardy czy zielenie, bądź inaczej nazywane również w bardzo nowoczesny sposób jako sorbety, czyli takie transparentne, przeźroczyste kolory.
Wiadomo, że okulary można zmieniać, należy zmieniać, a jak często?
Tak. I tutaj mamy pewnie kilka powodów. Możemy okulary tak często zmieniać, jakbyśmy mieli ochotę. Z punktu widzenia optometrycznego, jako optometrysta, czyli ta osoba, która bada wzrok, najlepiej na przykład u dzieci sprawdzać wzrok, a szczególnie w okresie powiedzmy między cztery a dwanaście co pół roku. Co rok to jest w ogóle obligatoryjne. Każdy dorosły też powinien przyjść na taki przegląd, podobnie jak idziemy z samochodem co rok na przegląd, myślę, że co rok też warto zbadać swój wzrok. Ale po, po dwóch latach mamy gwarantowaną zmianę, jeżeli już nosimy okulary, ponieważ no, jest pewien wiek, gdzie po prostu już zaczynają pewne zmiany po prostu zachodzić w naszym organizmie i o ten wzrok po prostu warto dbać, bo zaniedbany wzrok powoduje wiele, jak wcześniej mówiliśmy, dyskomfortów życiowych. Nie widzimy, denerwujemy się, irytujemy, troszeczkę gdzieś tam boli głowa. Widzimy wiele takich symptomatycznych objawów, które identyfikujemy, ale nie zawsze mamy ochotę na to, żeby właśnie te piętnaście, dwadzieścia, pół godziny poświęcić na badanie, a optometrysta to zrobi w sposób bardzo celowy, bo badań jest bardzo dużo. Natomiast jeżeli porozmawiamy przez chwilę, to właśnie ta forma objawów jest nas w stanie szybko doprowadzić do właściwych badań, właściwych wniosków i de facto podniesienia komfortu życia.
No tak, a co się za tym wiąże, to nowe okulary i adaptacja do okularów, bo to jest nowa sytuacja dla naszego organizmu, dla mózgu również.
Tak, oj, przepiękny temat, ponownie bardzo szeroki. Mózg, można powiedzieć, że jest pewnym zbiorem, powiedzmy, funkcji, również mięśni. No i tak jak wiemy, mózg jest bardziej plastyczny, kiedy mamy mniej lat. I im szybciej zdiagnozujemy potrzeby wzrokowe, a szczególnie właśnie jak nasze pociechy teraz idą do szkoły, są już w szkole, no to tym szybciej jesteśmy w stanie im zagwarantować tak naprawdę dobrą przyszłość, właściwy rozwój, właściwe relacje, umiejętność też uczenia się i osiągania wyników. Jeżeli zbyt późno zaczniemy diagnozować potrzeby wzrokowe u tych najmłodszych, to ten mięsień po prostu układa się w taki sposób, do którego już później nie będziemy mieli i na który nie będziemy mieli tak dużego wpływu. W związku z tym za pomocą okularów jesteśmy w stanie we wcześniejszym wieku, stadium rozwoju naszych dzieciaków po prostu im niezwykle mocno pomóc. Stąd taka współpraca rodzic, optometrysta, dziecko. Dziecko nie potrafi diagnozować swoich potrzeb. My musimy być na, w tym obszarze niezwykle wyczuleni. Jako dorośli jesteśmy w stanie to zobaczyć i dlatego możemy przyjść co, co rok, co dwa, ale dzieci powinny przychodzić do optometrysty co, co pół roku.
Omówiliśmy bardzo dużo tematów. Myślę, że słuchacze będą zadowoleni. Mam propozycję, żeby w najbliższym czasie omówić, jak rozpoznać źle dobrane okulary, objawy źle dobranych okularów, konsekwencje.
Tak?
Ale to może w przyszłym czasie.
Bardzo dziękuję. Tematy już sobie odnotowałem i mam nadzieję, że równie obszernym jakby aspektem jesteśmy w stanie Państwa tym zainteresować, ponieważ są to tematy, które powinny leżeć nam w przestrzeni naszego życia, naszych dzieci w sposób taki odpowiedzialny, ale zarazem konsekwentny, ponieważ za dobrym widzeniem kryje się dobra jakość życia, ponieważ odbieramy, naukowcy również różnie to określają, między siedemdziesiąt pięć procent a dziewięćdziesiąt procent komunikatów odbieramy za pomocą naszego układu wzrokowego. Dlatego on jest tak ważny dla jakości naszego życia.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Olaf Tabaczyński, optometrysta, stylista opraw okularowych, mistrz świata w makijażu i stylizacji. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję Państwu serdecznie, życzę dobrego widzenia.
Forum Radia Rock Parada.